Wrzesień w Poznaniu. Zapach jesiennych liści mieszał się z aromatem świeżej farby w pracowni Zuzanny Kowalskiej. Trzymała pędzel w dłoniach, które drżały, nie ze strachu, lecz z czystej determinacji. Sześć miesięcy temu, w eleganckich galeriach miasta, mężczyzna spojrzał jej w oczy i wypowiedział słowa, które zmieniły wszystko: nie jesteś dla mnie. Nie wiedział, że mówi do kobiety, która zamieni to upokorzenie w najpotężniejszą siłę swojego życia. Kobiety, która ukradnie mu serce jedyną bronią, której nigdy nie zrozumie, swoim czystym, nieukróconym talentem. Czy kiedykolwiek poczułaś gorzki smak odrzucenia? Czy słyszałaś, jak ktoś mówi, że nie nadajesz się? Historia Zuzanny Kowalskiej pokaże ci, jak młoda artystka z Poznania przekształciła najokrutniejsze słowa, jakie usłyszała, w paliwo dla swojego największego zwycięstwa. To nie jest tylko audiobook o przezwyciężaniu trudności. To instrukcja, jak wykorzystać ból jako drabinę do sukcesu. Każdy rozdział ujawnia, jak zbudowała swoje artystyczne imperium z popiołów upokorzenia. Przygotuj się na odkrycie niszczącej mocy kobiety, która odmawia przyjęcia nie jako ostatecznej odpowiedzi. Wrzesień w Poznaniu pachniał jesiennymi liśćmi i nadzieją. Zuzanna Kowalska stała przed wejściem do prestiżowej galerii sztuki współczesnej, wygładzając dłońmi swoją skromną czarną sukienkę. Po dwóch latach studiów na Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie wracała do rodzinnego miasta z portfelem pełnym marzeń i sercem pełnym determinacji. Czy to nie jest córka tego upadłego malarza? Usłyszała szepty za plecami. Zaciskała zęby. Ojciec rzeczywiście stracił wszystko przez alkohol, ale ona nie była swoim ojcem. Wewnątrz galerii panowała atmosfera ekskluzywności. Kryształowe kieliszki dzwoniły delikatnie, a rozmowy toczyły się po cichu, jakby każde słowo było cenniejsze od wystawionego tu dzieła sztuki. Zuzanna czuła się jak intruz w świecie, do którego desperacko chciała należeć. Przepraszam, czy pani ma zaproszenie? Zapytał elegancki mężczyzna w garniturze. Tak, oczywiście. Zuzanna podała starannie wypisane zaproszenie, które zdobyła dzięki protekcji swojej profesorki. To wtedy go zobaczyła. Paweł Nowak, syn najpotężniejszego kolekcjonera sztuki w Poznaniu, spadkobierca fortuny zbudowanej na galeriach i antykach. Stał w centrum uwagi, otoczony grupą zachwyconej publiczności, opowiadając o najnowszej wystawie jak ktoś, kto urodził się z pędzlem w dłoni. Ich spojrzenia spotkały się przez salon. Serce Zuzanny zabiło mocniej. Był przystojny na sposób, który wydawał się niemalże raniący. Ostre rysy, pewny uśmiech, oczy błyszczące inteligencją i arogancją w równych proporcjach. To jest metamorfoza duszy mojego autorstwa, powiedziała odważnie, podchodząc do obrazu, przy którym stał. Zostało przyjęte na wystawę w Warszawie.
Paweł odwrócił się, mierząc ją wzrokiem od stóp do głów. Interesujące. A kim jesteś? Zuzanna Kowalska. Jestem malarką. Jego uśmiech stał się chłodny jak poznańska zima. Kowalska? Czy to nie córka tego? Zawiesił głos znacząco. Artysty, który skończył pod mostem. Policzki Zuzanny płonęły, ale podniosła głowę wyżej. Jestem sobą, nie swoim ojcem. Słuchaj, dziewczyno, Paweł podszedł bliżej, jego głos był cichy, ale każde słowo uderzało jak cios. To środowisko to nie miejsce dla ludzi waszego kalibru. Sztuka to nie tylko talent, ale i pochodzenie, kontakty, zrozumienie pewnych kodów. Nie jesteś dla mnie, ani dla tego świata. Słowa uderzyły ją jak policzek. Wokół nich rozmowy ucichły. Wszystkie oczy były zwrócone na nich. Proszę bardzo, zostaw swój obrazek, kontynuował z pogardliwym uśmiechem, ale nie łudź się. Ludzie tacy jak ty mogą co najwyżej podawać drinki na takich przyjęciach. Następne dni były koszmarem. Historia o córce pijaka, która chciała być artystką, rozeszła się po całym poznańskim środowisku artystycznym szybciej niż plotki na uniwersytecie. Zuzanna czuła na sobie spojrzenia, politowanie, pogardę, a najgorsze – obojętność. Matka, Krystyna, pracująca jako sprzątaczka w biurowcu, próbowała ją pocieszyć przy kolacji składającej się z ziemniaków i kiełbasy. Zuziu, może ten chłopak ma rację. Może powinnaś znaleźć coś stabilniejszego? Nie, mamo. Zuzanna odłożyła widelec, jej oczy płonęły determinacją. On będzie żałował każdego słowa, które powiedział. Następnego dnia poszła do swojego dawnego liceum, gdzie dyrektor, pan Kowalski, zaproponował jej pracę nauczyciela plastyki. Pensja nie jest wielka, ale będziesz miała czas na własną twórczość. Wieczorami malowała. Jej mieszkanie w starej kamienicy na Jeżycach zamieniło się w studio. Nie miała pieniędzy na drogie farby, więc eksperymentowała z materiałami, które znajdowała. Resztki farby ze sklepu budowlanego, stare gazety, kawałki tkanin. Jeśli nie mogę malować jak oni, myślała, będę malować jak ja. Kropka. Jej styl ewoluował. Surowy, emocjonalny, pełen gniewu i piękna jednocześnie. Malowała kobiety z jej dzielnicy, sprzątaczki, sprzedawczynie, matki wracające z nocnych zmian. Malowała prawdę, której bogaci kolekcjonerzy nie chcieli widzieć. Pierwszą sprzedażą był portret pani Jankowskiej z piekarni za rogiem. Sto złotych. Zuzanna płakała z radości tej nocy. Powoli, obraz po obrazie, zaczęła zdobywać uznanie. Nie wśród elit, ale wśród prawdziwych ludzi. Jej wystawy w małych kawiarniach przyciągały tłumy. Gazety zaczęły o niej pisać, artystka z ludu, malarka, która maluje prawdziwą Polskę.
Sześć miesięcy po tamtej upokarzającej nocy Zuzanna otrzymała telefon, który zmienił wszystko. Czy to pani Zuzanna Kowalska? Tu Katarzyna Włodarczyk z warszawskiej galerii Kordegarda. Widzieliśmy pani pracę w internecie. Chcielibyśmy zaproponować wystawę indywidualną. Serce Zuzanny zabiło tak mocno, że musiała usiąść. Galeria Kordegarda to było jedno z najważniejszych miejsc sztuki w Polsce. Kiedy? Zapytała, próbując opanować drżenie głosu. Za trzy miesiące. Mamy wolny termin. Pani prace to coś świeżego, autentycznego. Właśnie tego szuka teraz rynek. Przez następne tygodnie Zuzanna pracowała jak opętana. Malowała po nocach, spała po kilka godzin, żyła na herbacie i kanapkach. Jej uczniowie zauważyli zmianę. Była jeszcze bardziej pasjonująca, jakby płonęła wewnętrznym ogniem. Pani profesor, co się stało? Zapytała Ania, jej najzdolniejsza uczennica. Pani się zmieniła. Czasami, Aniu, powiedziała Zuzanna, patrząc na swoje zabrudzone farbą dłonie, życie daje ci wybór. Możesz się poddać albo walczyć tak mocno, że świat nie będzie miał wyboru, tylko cię zauważyć. Wiadomość o wystawie rozeszła się po Poznaniu. Niektórzy mówili z podziwem, inni z zazdrością. Ale wszyscy mówili o niej. Paweł usłyszał o tym w swojej galerii. Stał przed jednym ze swoich najdroższych obrazów, abstrakcją za pół miliona złotych, gdy jego asystentka wspomniała o tej dziewczynie Kowalskiej, która robi furorę w Warszawie. Niemożliwe, mruknął pod nosem. Ale coś w jego wnętrznościach się poruszyło. Ciekawość. Niepokój. Wernisaż w galerii Kordegarda był triumfem, którego Zuzanna nie potrafiła sobie nawet wymarzyć. Sala wypełniona była tłumem. Krytycy sztuki, kolekcjonerzy, dziennikarze, studenci. Jej obrazy wisiały w profesjonalnych ramach, pod doskonałym oświetleniem, każdy z małą tabliczką z jej nazwiskiem. sto procent sprzedanych prac w pierwszego wieczoru to rekord tej galerii, powiedziała Katarzyna Włodarczyk, ściskając jej dłoń. Gratulacje, Zuzanno. Jesteś prawdziwym talentem. Artykuły w prasie były zachwycające. Nowa gwiazda polskiej sztuki, malarka, która przemawia głosem pokolenia, od Poznania do Warszawy. Droga artystki z charakterem. Ale prawdziwy test czekał ją w domu. Wracając do Poznania, czuła się jak zupełnie inna osoba. Nie ta niepewna dziewczyna, która sześć miesięcy temu została upokorzona na wernisażu. Teraz była artystką. Prawdziwą artystką. Pierwszą rzeczą, jaką zrobiła, była wizyta u matki. Krystyna płakała, czytając artykuły o córce. Wiedziałam, że dasz radę, szeptała. Twój ojciec byłby dumny. Mamo, powiedziała Zuzanna, kupiłam ci mieszkanie. Na Starówce. Nie będziesz już musiała sprzątać biur.
Tego wieczoru poszła do kawiarni naprzeciwko galerii, gdzie sześć miesięcy temu została upokorzona. Właściciel od razu ją rozpoznał. Pani Kowalska, to wielki zaszczyt. Czy zechciałaby pani wystawić tutaj kilka prac? Zapłacimy. Uśmiechnęła się łagodnie. Może w przyszłości. Właśnie wtedy go zobaczyła. Paweł siedział sam przy stoliku w kącie, wpatrując się w nią przez szybę wystawy. Ich oczy spotkały się ponownie, ale tym razem to on spuścił wzrok pierwszy. Tydzień później Zuzanna otrzymała zaproszenie, które zmroziło jej krew. Paweł Nowak zapraszał ją na prywatną kolację w najdroższej restauracji w Poznaniu. Dołączona była notatka. Musimy porozmawiać. Pen. Przyszła ubrana w elegancką czarną sukienkę, tym razem nie ze skromności, ale z wyboru. Wyglądała olśniewająco, a jej pewność siebie była namacalna. Paweł czekał już przy stoliku. Wyglądał inaczej. Mniej arogancko, bardziej niepewnie. Dziękuję, że przyszłaś, powiedział, wstając. Ciekawość, odpowiedziała krótko, siadając. Zuzanna, ja. Rozpoczął, ale ona przerwała mu gestem ręki. Słucham. Długa cisza. Paweł bawił się kieliszkiem wina, najwyraźniej szukając słów. Przepraszam, powiedział w końcu. Za tamten wieczór. Za to, co powiedziałem. Aha. Byłem ignorantem. Nie rozumiałem. Czego nie rozumiałeś? Zapytała spokojnie. Że talent nie ma pochodzenia. Że sztuka nie wybiera tylko bogatych. A może nie rozumiałeś, że nie jesteś Bogiem, który decyduje, kto zasługuje na szacunek. Jej słowa były spokojne, ale każde z nich trafiało w cel. Masz rację, powiedział cicho. Miałem wszystko podane na tacy. Galerie, kontakty, pieniądze. A ty, ty stworzyłaś siebie sama. Twoja sztuka to, to prawda. A moja to tylko inwestycja. Dlaczego mi to mówisz? Zapytała. Paweł podniósł na nią oczy. W jego spojrzeniu było coś, czego tam wcześniej nie było. Pokora. Bo nie mogę przestać o tobie myśleć. Od tamtej nocy. Sprawdzam każdy artykuł, każdą wystawę. Kupiłem trzy twoje obrazy przez pośredników, żeby ich nie kojarzyły z moim nazwiskiem. Zuzanna zaśmiała się krótko. I co? Myślałeś, że wystarczy przeprosić i... Nie, przerwał jej. Wiem, że nie zasługuję na twoją uwagę, ale chciałem, żebyś wiedziała, że, że się myliłem. Kompletnie. I że to, co osiągnęłaś, to coś pięknego.
Patrzyli na siebie przez długą chwilę. Zuzanna widziała w jego oczach coś, czego się nie spodziewała, autentyczną admirację i coś więcej. Zbyt późno, Paul, powiedziała w końcu, wstając. Nie jesteś dla mnie, kropka. Wyszła z restauracji z uniesioną głową, pozostawiając go samego z jego żalem i nowo odkrytymi uczuciami. Rok później Zuzanna otwierała własną galerię w centrum Poznania. Galeria Prawdy, tak ją nazwała. Miejsce dedykowane artystom, którzy nie mieli łatwego startu, którzy musieli walczyć o swoją szansę. Tłum na otwarciu był ogromny. Przyszli dziennikarze, kolekcjonerzy, ale także zwykli ludzie, jej uczniowie, sąsiedzi, wszyscy ci, którzy wierzyli w nią, gdy nikt inny nie wierzył. Matka, Krystyna, stała obok niej w pięknej sukni, promieniująca dumą. Pamiętasz, co mówiłaś rok temu? Zapytała córkę. Że będzie żałował każdego słowa. Tak. Myślisz, że żałuje? Zuzanna spojrzała przez okno galerii. Po drugiej stronie ulicy, w cieniu drzewa, stał Paweł. Patrzył na galerię, na jej sukces, na kobietę, którą odrzucił, a która stała się wszystkim, czym pogardzał i wszystkim, czego teraz pragnął. Tak, mamo, powiedziała cicho. Żałuję, ale to już nie ma znaczenia. Tego wieczoru, gdy ostatni goście wychodzili z galerii, Zuzanna stała sama pośród swoich obrazów. Każdy z nich opowiadał historię walki, nadziei, transformacji. Ale najpiękniejszą historią była jej własna. Nie była już dziewczyną, której powiedziano, że nie jest wystarczająco dobra. Była kobietą, która ukradła serce mężczyźnie, który ją odrzucił, nie przez zemstę, ale przez to, kim się stała. W kącie galerii wisiał jej najnowszy obraz, autoportret. Tytuł Metamorfoza. Pokazywał kobietę wyłaniającą się z ciemności ku światłu, mocną, pewną siebie, piękną w swojej autentyczności. To był jej największy triumf. Nie zdobycie serca Pawła, ale odnalezienie własnego.